To bardzo ciekawe, tak zauważyłem, że często jest mowa o tym, że Jezus przyjdzie w nocy. W nocy. Przychodzi jak złodziej się zakradnie. Albo, albo właśnie Pan Młody o północy. Że dlaczego w ciemności? Dlaczego tak jest? I pomyślałem, że dlatego, że my często jesteśmy w ciemności. Jezus tam właśnie przyjdzie. Tam wejdzie. Nie będzie się bał, nie będzie się wahał. I druga rzecz to, to jest taka, że <laughs> jak, jak budzą, jak się długo czeka i sobie kimnie człowiek i go budzą nagle, to nieprzytomny. No ja, ja nie wiem, co jest grane wtedy, nie wiem. I tu trzeba jeszcze lampy oporządzać, jeszcze jakąś oliwę. To ja nie, ja nie wiem. To trzeba być przygotowanym wcześniej, nie czekać na ostatni moment. Przygotowanym być wcześniej. I to pierwsza sprawa. I druga, a trzecia, zadziwiające i straszne byłoby usłyszeć od Jezusa: nie znam was. Nie znam was. Te słowa są tak przejmujące. No bo my, Panie, Panie, wszystko na cacy, wszystko elegancko, przecież tyle razy żeśmy tam byli, mówili, tam robili te dla Ciebie te rzeczy. A Jezus mógłby powiedzieć: nie znam was. Nie wiem, kim jesteście. Co z tego, że mi gadacie, Panie, Panie, jak nie macie w sobie już oliwy, nie macie w sobie tego życia, które wam daję. Jak to jest właśnie, że można żyć przy Jezusie, przy Kościele, nie znając się z Jezusem?